Wersow czy Friz?
Wersow.
Dlaczego?
Żalu już nie mam, rozumiem bardzo dużo rzeczy, jakby swoich błędów. Nie obwiniam aż tak bardzo w swojej głowie też jej. Każdy z nas się, myślę, że zmienił.
Niewielu widzów wie, że Daniel wziął udział w programie Dody, show 12 kroków do miłości. Czy ty o tym wiedziałaś?
Ja się dowiedziałam tydzień przed emisją. Daniel zaczął w ten sposób, że myślałam, że powie mi, nie wiem, jakieś najczarniejsze sekrety swojego życia.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a dziś ze mną Monia Muratova. Cześć!
Cześć, witam serdecznie.
Jak ty w ogóle czujesz się w udzielaniu wywiadów?
Widzisz, <laughs> muszę się otworzyć, ale lubię rozmawiać i przed kamerą, i za nią, więc myślę, że jak się tylko przyzwyczaję, to będzie leciało. <laughs>
Zacznę przede wszystkim od komplementu, bo tak jak się zobaczyłyśmy, przede wszystkim w oczy rzuciła mi się twoja metamorfoza. Nie lubię zwykle oceniać kobiecej sylwetki, bo czasami wydaje mi się to nie na miejscu, natomiast ty wyglądasz kwitnąco. Pytanie, czy to jest ćwiczenia, czy dieta?
Dziękuję. Tak naprawdę to wszystko naturalnie zaczęło się, odkąd zrezygnowałam z jedzenia mięsa właśnie rok temu, bo to był czerwiec. No i później jakoś tak poznałam faceta, który trzykrotnie czy nawet kilkukrotnie więcej siedzi w temacie zdrowego odżywiania, testował dużo rzeczy, sam w życiu wprowadza różne zmiany, no więc podłapujesz, jak ktoś obok ciebie tak funkcjonuje. No więc zaczęłam jeść więcej warzyw i owoców i to jest w ogóle klucz, to tak śmiesznie brzmi, ale po prostu zrezygnowałam z jakiegoś jedzenia takiego syfu. To przede wszystkim, a później byłam w Tajlandii, gdzie oczyściliśmy organizm tak totalnie, bo jadłam tylko owoce i warzywa i to dosłownie, co myślę, że tutaj byłoby ciężkie. No i tam schudłam najwięcej i tyle, tak.
Pytanie, jak ty się teraz czujesz w swoim ciele?
Fantastycznie. Ja w ogóle zawsze się czułam i ja nie miałam świadomości tego, że wydaje mi się, że wtedy też byłam ładną kobietą, atrakcyjną, szczupłą, ale jednak widać, że po prostu no inaczej.
Atrakcyjną.
Mi się to też rozkłada wszędzie tak naprawdę. Ja nie miałam na przykład w jakiejś jednej części ciała, więc po prostu zeszło ogólnie, ale ja nie miałam pojęcia. Ja dopiero teraz jak widzę jakieś nagrania, to są jakieś dwa rozmiary w dół w przeciągu tak naprawdę naturalnym 4 miesięcy, 5, więc nie mam złotego środka. Wydaje mi się, że trzeba zacząć od głowy, no bo jeżeli nie zajadamy stresu, nie palimy, ja też nie piję alkoholu od kilku miesięcy, nawet tak po prostu, <laughs> nigdy nie miałam jakichś problemów, ale zawsze gdzieś ten alkohol, szczególnie na eventach, żeby rozluźnić atmosferę, no to już nawet nie czuję takiego zapotrzebowania, no i to najwięcej dało. Po prostu zdrowy tryb życia. To brzmi bardzo banalnie, bo wszyscy o tym mówią, ale Jeżdżę dużo na rowerze, uwielbiam rowery miejskie. Dla mnie to jest najlepsza rzecz, jaką mogło nam miasto dać, to są rowery miejskie. Ja jeżdżę codziennie po 10-20 kilometrów i do tego jeszcze chodzę na siłownię codziennie, ale przestałam sobie wkręcać w głowę, że muszę schudnąć, bo ja o tym nie myślałam. To wyszło bardzo naturalnie, przez co nie sprawia mi to kłopotu, jest to po prostu lifestyle.
Monia, to pytanie, ile kilogramów w dół?
Najlepsze jest to, więc nie sugeruję się w ogóle kilogramami, że może jakieś 5, 8, gdzie 5 już było w lutym, a wyglądam zupełnie inaczej, no i jestem dwa rozmiary niżej. Także nie sugerowałabym się kilogramami, absolutnie, bo ja też mam 1,74 m, no i ważę te 65 kilo, gdzie byłam pewna, że zeszłam już poniżej 60, a tak nie jest, więc <laughs> nie wiem.
Wspomniałaś o partnerze, więc przy nim się zatrzymam. Daniel jest o ciebie 15 lat starszy. Co lubią wytknąć czasami internauci? Czy ta różnica tobie czasem przeszkadza, czy może zupełnie nie?
Ja w ogóle o tym zapominam. U nas tego kompletnie nie widać. Wiadomo, że przy jakichś sytuacjach on ma jakby życiowe większe doświadczenie, ale równie dobrze mógłby być kilka lat starszy, 2, 3, 5 i mieć tak samo doświadczenie. Więc my się bardzo dobrze dogadujemy, oboje uzupełniamy i czasem ja go czymś zaskoczę, chociaż jak mi to kiedyś wspominał, że nie wiem, czymś zaimponowałam albo go czymś zaskoczyłam, to miałam z tyłu głowy, jakim cudem, skoro przez te lata różnicy on pewnie poznał też mnóstwo ludzi, dużo doświadczył, a jednak takie sytuacje też się zdarzają, więc mnie to tak podnosi na duchu troszeczkę, że naprawdę tej różnicy nie ma w ogóle. <laughs>
Niewielu widzów wie, że Daniel wziął udział w programie Dody, show 12 kroków do miłości. Czy ty o tym wiedziałaś?
Ja się dowiedziałam tydzień przed emisją. Daniel zaczął w ten sposób, że myślałam, że powie mi, nie wiem, jakieś najczarniejsze sekrety swojego życia, a tak naprawdę chodziło tylko o program i razem go oglądaliśmy. Mi się bardzo podobało. Jak znam go prywatnie, oczywiście <laughs> jesteśmy też już rok razem, ale nawet wtedy, po tych kilku miesiącach bycia ze sobą, no to zupełnie inny człowiek, ale oczywiście na plus. Po prostu bardzo się tam stresował, także dobrze, że go poznałam <laughs> przed emisją. No.
Z Dodą mu nie wyszło, ale znalazł za to po programie miłość życia, myślę, mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję i ona też, mam nadzieję, że znalazła miłość życia, bo ja śledzę, ja Dodę bardzo lubię od zawsze, więc trzymam też bardzo mocno kciuki za jej związek.
To pytanie jeszcze, jak wy w ogóle się poznaliście, skoro poznaliście się przed emisją, ale rozumiem już po nagrywkach?
Tak, to my się poznaliśmy na początku lipca, a ja sobie oczywiście jako kobieta wszystko wystalkowałam, że jeżeli byli na Paradzie Równości rok temu, a ona była pod koniec czerwca, no to tak naprawdę my się poznaliśmy jakoś w przeciągu tygodnia od tej ich ostatniej randki. No i poznaliśmy się u Michała Gały, którego serdecznie pozdrawiam, bo nie mówił mi o tym, że będzie ktoś nowy w naszym gronie, jak sobie wieczorkiem siedzieliśmy, ale miał z tyłu głowy, że on się chyba Moni spodoba, więc dobrze, że mi tego nie powiedział, bo mi się też nastawiała niepotrzebnie, jakoś stresowała, a przyszłam po planie teledysku, który stylizowałam, miałam nie iść, więc też tak w naturalnej odsłonie mnie poznał od razu. Fajnie, no, u znajomych wspólnych.
Czy zaiskrzyło od razu?
Wydaje mi się, że tak, bo godzinami rozmawialiśmy, poszliśmy tak naprawdę każdy w swoją stronę koło 7, 8, a o 16 tego samego dnia umówiliśmy się już na obiad, więc myślę, że tak. <laughs>
Monia, to zatrzymam się teraz przy Twoim głośnym wywiadzie. Niedawno udzieliłaś faktycznie dość głośnego wywiadu. Media wyciągnęły jeden wątek o Wersow. Czy miałyście kontakt od tamtej pory?
Nie, nie mamy kontaktu, odkąd zrezygnowałam z pracy. No nie. <laughs>
Pytanie, czy Ty miałaś jakieś obawy, jak udzielisz tego wywiadu, czy będą jakieś konsekwencje, czy w ogóle bałaś się tego?
Miałam to z tyłu głowy, ale wywiad trwał prawie godzinę. Opierał się raczej na mojej osobie, mojej pracy jako stylistka, działaniach w internecie, o zdrowiu psychicznym. Naprawdę bardzo fajny wywiad. Mój pierwszy taki, w którym faktycznie mogłam pokazać siebie, coś o sobie powiedzieć. Był ten jeden wątek, oczywiście, że tak, ale w wywiadzie nic nie powiedziałam tak naprawdę, nie wyciągnęłam nic nowego, było to raczej podpięte pod jakąś wypowiedź. Miałam z tyłu głowy, że tak będzie, ale jakoś bardziej wiem o tym, że ludzie aż tak się mną nie interesują już jakby po odejściu z tej pracy, w sensie ludzie, którzy tą ekipę Weronikę oglądają, więc myślałam, że to po prostu się tak rozmyje. Wstawiając ten urywek na Instagrama, no to już bardziej miałam to z tyłu głowy. Wiedziałam, że platforma też tym fragmentem chciała wypromować ten wywiad, więc jest to w jakiś sposób zrozumiałe, ale nie przemyślałam tego. Nie miałam też nic złego na myśli, aż takich intencji, więc troszeczkę nieświadomie, może nie powinnam też tego wrzucać, nawet jeżeli w tym wywiadzie było, to nie miałam nic złego tak na myśli, żeby nic nowego tam nie powiedziałam po prostu, więc tak.
Mam wrażenie, że wy obie jesteście wartościowymi kobietami. Pytanie, czy kiedykolwiek myślisz, że jest taka szansa, że kiedyś zażegnacie ten spór i po prostu napijecie się, nie wiem, lampki wina?
Ja podchodzę do wszelkich konfliktów, jakichś takich rzeczy. Ja wybaczam bardzo szybko ludziom, nie lubię się kłócić, nie potrzebuję tego. Uważam, że dla spokoju ducha to jest w ogóle najważniejsze, to jest to takie wybaczenie. I po związkach, i po różnych, żeby po prostu ze wszystkimi mieć jakby czystą kartę. Tutaj bym ją chciała, ale nie czuję takiej potrzeby wychodzenia naprzeciw, bo i tak wychodziłam jakby wcześniej, więc nie mówię nie, ale z mojej strony nie ma takiej potrzeby. Raczej dla takiego spokoju ducha możliwe, że dobrze byłoby wyjaśnić niektóre rzeczy prywatnie.
Czy jest jeszcze w tobie jakiś żal?
Nie, było go bardzo dużo i on mnie właśnie najbardziej tłamsił, ale żalu już nie mam. Rozumiem bardzo dużo rzeczy jakby swoich błędów. Nie obwiniam aż tak bardzo w swojej głowie też jej. Każdy z nas się myślę, że zmienił, bo minęły 3 lata. Ja jestem totalnie inną <laughs> osobą i wierzę w to, że ona również i życzę jej wszystkiego najlepszego.
Trzymam kciuki za pozytywne rozwiązanie tej sprawy, bo tak jak powiedziałaś, nie ma w ogóle co tracić energii na jakiś konflikt.
Tak, tak uważam, tak uważam. Każdy z nas żyje swoim życiem. Wydaje mi się, że jest szczęśliwa, ja też jestem, także nie ma tutaj w ogóle miejsca, myślę, na jakieś dalsze grzebanie w temacie albo cokolwiek.
To płynnie przejdźmy do kolejnego tematu. Wszyscy mówią o Clout MMA, to jest nowa federacja, której włodarką została Lexy Chaplin. Wróżysz temu sukces?
Jak najbardziej. Ja wszystkim wróżę sukces. Jeżeli ktoś zaczyna coś nowego, ma na siebie pomysł, no to tylko trzymać kciuki. Ja nie jestem aż tak bardzo w temacie. Ostatnio widziałam jakiś post. Mój dobry kolega, przyjaciel, który gdzieś tam z Lexi też współpracuje, no to przez to ja gdzieś tam więcej słyszę albo coś wiem, ale jakby uważam, że jeżeli ktoś ma, tak jak mówię, pomysł, to niech go realizuje i zobaczymy, jak będzie szło. Myślę, że to dobry pomysł. Znaczy, jeżeli ona się w tym czuje i jest to jakaś taka jej zajawka, to dlaczego nie? Może to odświeży troszeczkę tą sferę, bo ja już w ogóle tych gal nie śledzę, więc liczę na to, że będzie jakieś coś nowego, że nie tylko po prostu następna, a inna.
Pytanie, czy kiedyś zobaczymy Ciebie w oktagonie?
No mogę Wam zdradzić, że Były takie rozmowy, ja też przez chwilę trenowałam MMA, ale stwierdziłam, że skoro są rozmowy, to ja sobie zobaczę, czy mi to w ogóle siedzi. To był właśnie moment, w którym ja zaczęłam chudnąć. O, to dobrze, że o tym wspominamy, bo to było jakoś pod koniec zeszłego roku albo też w styczniu, już nie pamiętam. No i ten sam trening jest w ogóle fantastyczny. Ja złapałam zajawkę po prostu na to, żeby się ruszać, bo tam masz godzinę w prywatnym treningu, godzinę takiego napierdzielania, skakania, biegania i to jest świetne, to jest naprawdę bardzo fajne, ale też daje troszeczkę tej agresji, dokłada do życia i nie wiem, czy jej potrzebuję, więc troszeczkę się odsunęłam. Temat też ucichł, no bo ja chyba tego nie potrzebuję. No, ale uważam, że to jest naprawdę fajna zajawka i fajnie, że ktoś może się temu poświęcić i uważam, że jeżeli ktoś na przykład wcześniej tego nie robił, a dostał tą motywację przez taki, chciałam powiedzieć program, a jak to nazwać, federację, no to nie, myślę, że to nie chodzi tylko o kasę, tylko naprawdę jest to fajne, nowe doświadczenie, z którego warto skorzystać, jeżeli ktoś się czuje na siłach.
Federację? Jasne. Monia, na koniec przygotowałam dla Ciebie szybkie strzały. Jesteś gotowa?
Tak.
Fame czy High League?
High League.
Dlaczego?
<laughs> Nie wiem, jakoś tak bardziej mi się cała oprawa tego podobała, ludzie, jak też jeździłam na te gale, no to jakoś tak lepiej.
Pieniądze, czy dają szczęście?
Dobrze wykorzystane i z głową tak.
Wersow czy Friz?
Wersow.
Dlaczego?
Bez odpowiedzi.
Kto był Twoim idolem w dzieciństwie?
<laughs> Justin Bieber.
Okej.
<laughs> Dalej jest? Nie, no gdzieś tam w krwi dalej płynie Belieberka. <laughs>
Piosenka Twojego dzieciństwa w temacie?
O kurczę. One Time niech będzie Justina. Zawsze jak teraz słyszę, to mi się przypominają właśnie takie błogie lata dzieciństwa, bo ja miałam wtedy z 10 czy 9 lat, więc tak.
Jaki serial ostatnio obejrzałaś?
Kurczę, ja w tytuły jestem taka okropna i w nazwiska. Nie pamiętam, znaczy ja oglądam Netflixa cały czas, ale nie pamiętam tytułu. Aktualnie oglądam Good Witch, to jest taki małomiasteczkowy, myślę, że też nieznany aż tak bardzo serial, jest przyjemny, nie wchodzi na głowę, więc sobie leci w tle, jak pracuję albo po prostu chcę odpocząć, więc polecam. <laughs> Tak.
Dubiel czy Błoński?
Chyba Błoński, chociaż go nie poznałam, a Dubiela tak.
Czyli Dubiel stracił.
<laughs> Znaczy nie, neutralnie, nie mam w ogóle żadnych jakichś emocji, a Błońskiego gdzieś tam obserwuję i w ogóle też uważam, że przeszedł giga glow up. No i trzymam też zawsze za niego kciuki, jak tam widzę, że ludzie coś tam mu negatywnego piszą, to ja wewnętrznie jakiś taki obrońca się we mnie włącza i uważam, że on też fajne rzeczy robi, mimo tego hejtu na siebie.
Najprzystojniejszy Polak.
O kurczę, no wiadomo, że powiedziałam, że mój facet, no i bo też tak dla mnie jest, ale z takich osób publicznych to ja zawsze od dziecka kraszowałam Oliwiera Janiaka. <laughs>
No jest przystojny.
No tak, jak wino. <laughs>
I ostatnie pytanie, zdrada. Wybaczyłabyś?
Wybaczałam. No i uważam, że tak jak mówię, to wybaczanie jest ważną cechą i jest potrzebne w życiu dla siebie, nie nawet dla kogoś, tylko dla siebie. Więc wybaczyć wybaczyłabym, ale w jakich skutkach i z efektem, no to niekoniecznie takim, żeby zostawać w jakiejś relacji. I nie mówimy tutaj tylko o związkach, tylko oczywiście przyjacielskich tak samo.
Nikomu tego nie życzymy.
Absolutnie.
Monia, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Mam nadzieję, że do kolejnej.
Ja też mam taką nadzieję i bardzo dziękuję.